<clears throat> Witam was wszystkich z tej strony ponownie, witam was Boski. Tak jak obiecałem, dzisiejszego dnia będziemy omawiać y, Terrana. O, oczywiście nie bójcie się, jeżeli chodzi o Protossa, taktyki na w P V T i P V Z również omówię. To nie będzie czegoś takiego, że ja tutaj pominę to. Oczywiście tutaj, jak wiadomo, na początku wysyłamy S C V-ki, tak jak we wszystkich innych rasach, probki czy drony do minerałów. To jak to robić, to już chyba mówić nie muszę. I tak, teraz robimy osiem lub dziewięć yy, S C V-ek. Nigdy nie robimy limitu dziesięć na samym początku. I mamy dwie możliwości. Albo robimy, powiedzmy, yy, baraka, albo robimy yy, dopiero supply depot. Więc tak, Supply depot yy, zwiększa nam limit, coś jak pylony u Protossa. Natomiast powiedzmy yy, barak pozwala nam na produkowanie jednostek naziemnych, coś jak gateway yy, u Protossa. O, y, tylko że za, tam są różne jednostki, a tutaj jest to piechota. Tak więc jak mamy tych osiem, załóżmy. Oczywiście zależy to od taktyki, jaką zastosujemy, gdyż w Terranie jest więcej myślenia taktycznego niż powiedzmy tutaj stan, tak zwany, nie ma tutaj dużych standardów tak zwanych, jak na przykład u Protossa. Tak więc tutaj, gdy mamy sto pięćdziesiąt minerałów, ja to tłumaczę, więc nie robię tego na szybkość. Gdy mamy sto pięćdziesiąt minerałów, możemy zbudować, tak jak powiedziałem, supply depot lub barak. Ja osobiście preferuję barak. Budujemy go, tak zwany robimy szybki barak, że walczymy, jeżeli na przykład walczymy z Zergiem, gdyż on wtedy może zrobić tak zwanego szybkiego pula i będziemy mieli no nieźle przerąbane, gdyż podleci nam kilkoma zerlingami. Później do, będzie dosyłał cały czas, dopóki nas nie zniszczy. Będzie to kiepsko wyglądało, a tak już będziemy się mogli obronić. Tak więc y, proponuję robić na początku barak. Skrót klawiszowy to jest B, a następnie B. Tak więc co jeszcze? Przede wszystkim, o ile znam początkowych graczy ter-, te-, Terranów, to jak pewnie zauważyliście, oglądając tam jakieś tam filmiki na YouTube, y, że gracze lobi-, robią wallina. Wallina przeciw, stosowanie wallina właśnie przeciw Protosowi na przykład nie ma najmniejszego sensu. Gdyż y, podleci wam dragonami z zasięgiem i nawet go nic mu po prostu nie zrobicie. A obstawienie się tankami nie ma sensu, naprawdę.
Naokoło. Wallina się przeciw Protossowi nie robi, robi się szybki, szybki barak, później szybko armię, nie robi się nigdy wallina. Przynajmniej nie widziałem w żadnym meczu, żeby ktoś robił wallina właśnie przeciw Protossowi. Tak więc jak widzicie, barak się robi, możemy od razu zrobić supply depot, skrót to B, a następnie S. Oraz co jeszcze powinniście wiedzieć. Tutaj ja akurat tego nie zastosowałem, bo chciałem wam tutaj pokazać, ale ważne jest zazwyczaj, żeby przy robieniu w tym samym momencie prawie gdy kończy się budowa baraka, żeby również kończyła się budowa yy, rafinerii yy, potrzebnej do wydobywania gazu. Skrót do rafinerii B, a następnie R. Pamiętajcie, uczcie się tych skrótów, gdyż on, są one niezwykle, powiedzmy, przydatne. I teraz, zanim się zbuduje rafinera, o, rafineria, omówię wszystko dotyczące tutaj baraka. Tak więc podstawową jednostką jest Marine, skrót klawiszowy M. I teraz do, do czego on tutaj służy? Więc tak, Marine jest to podstawowa jednostka, yy, powiedzmy, dzięki tutaj której możemy, powiedzmy, zaatakować, szybki rush zrobić na przykład, lub coś, coś na ten styl. Oczywiście musicie jedną rzecz tutaj pamiętać. Jeżeli na przykład yy, robicie tutaj rush, to atak nie atakujcie jednym marinem, no bo to nie ma najmniejszego sensu, gdyż podlecą wam nawet. No, dwie proby od Protossa będą wam w stanie je zniszczyć, czy dwie drony. No praktycznie wszystkie podstawowe jednostki będą jednego marina bez problemu w stanie zniszczyć, bez najmniejszych kłopotów. Tak więc z jednym marinem nie wylatujcie, poczekajcie, aż będzie ich tak trochę więcej. I tak na początku polecam robić sporo tych marinów i zastawić nimi wejście. Jeżeli będziecie mieli rampę, to polecam właśnie albo na rampie stać, albo na klifie i osłaniać, tak żeby nie weszli. I y, dalej. Jeżeli na przykład możemy teraz zastosować dwie techniki. Niestety u Terrana jest to bardziej tutaj, jak powiedziałem wcześniej, myślenie taktyczne niż powiedzmy takie tutaj y, bawienie się jak na przykład u Protossa, gdyż oglądając na przykład mecze typu Mistrz versus Jajba czy Draven versus Draco, nie widzimy praktycznie na początku żadnych jakichkolwiek różnic oraz później się trochę tutaj przebijają tam, ale praktycznie rzecz biorąc obydwie grupy produkują to samo i nie ma tutaj żadnej jakiejś takiej, powiedzmy, fantazji co robić. Tylko praktycznie wszystko jest zbudowane to samo. Oglądając zwłaszcza Mistrz versus Jajba, zdarzyło mi się, że w ciągu pierwszych siedmiu minutach walki praktycznie wszyscy robili obydwoje identycznie. Mieli wszystko identycznie w tym samym momencie praktycznie. Tak więc yy, o ile u Protossa to się sprawdza, tak zwany yy, buduje się standard, to u Terrana powiedzmy nie jest to takie łatwe, gdyż na każdą rasę można zastosować inną technikę i dowolnie ją tutaj modyfikować. Tak więc można y, dwie rzeczy zrobić. Albo robimy tutaj fast, powiedzmy, y, fast poola, o, przepraszam, fast barak drugi. I z dwóch baraków, y, powiedzmy, bierzemy tutaj mariny i wtedy atakujemy, lub y, zaczynamy robić akademii. Więc tak, akademii kosztuje tutaj sto pięćdziesiąt minerałów i moim zdaniem y, bardzo się opłaca robić, zwłaszcza jeżeli budujemy od razu akademię i drugi barak. Skrót klawiszowy B, a następnie A. I teraz, do czego tutaj jest w ogóle to akademii? W akademii są najpotrzebniejsze upgrade'y, zwłaszcza jeżeli walczymy przeciwko Zergowi, to bez nich nie możemy w ogóle, praktycznie nie polecam wychodzić z mina, gdyż jest to moim zdaniem bezsensowne, gdyż nasze jednostki zostaną szybko zniszczone. Z upgrade'ami to już można powalczyć. Tak więc yy, następne, co tutaj y, trzeba, powiedzmy, powiedzieć o Akademii. Akademii o, pozwala nam odblokować drugą jednostkę, Firebat, oraz pozwala nam odblokować medyka. Y, o, o ile y, jedna jest bardzo przydatna, to tyle medyk nie może w ogóle atakować, ale za to jest bardzo, po, powiedzmy, podręczny, gdyż leczy y, automatycznie y, swoich, powiedzmy, y, rannych żołnierzy oraz y, ma, posiada taką funkcję jak flarę. Jest to bardzo pożyteczne, ale o tym dokładnie zaraz to omówię, właśnie kliknę i wszystko pokażę. Oraz co następne budować tutaj po wybudowaniu, yy, powiedzmy, yy, akademii. Więc tak, jeszcze co polecam zrobić, i zwłaszcza jeżeli na przykład zeskautowaliśmy tutaj przeciwnika i wiemy na przykład, że on na stówę wyjedzie mutami. Także polecam, yy, klikamy B, a następnie E. Jest to Engineer Bay. I co z niego się da robić? Jak postawimy go, możemy w nim robić upgrade'y dotyczących y, ataku marinów oraz y, armo, ich armoru pancerza. Oraz dzięki właśnie wykonaniu tejże budowli mamy odblokowane budowę taretów. Tarety są to coś jak kanony u Protossa, tylko z tym, że biją szybciej, to po pierwsze, a po drugie yy, at niestety atakują tylko cele, powiedzmy, powietrzne, nie atakują celów naziemnych, ale są również detektorami, tak samo jak kanony, i wykrywają jednostki naziemne. Tak więc jeżeli na przykład wiecie, że przeciwnik z tej strony wam podejdzie, wy nie macie się czym bronić, to stawiacie tutaj jeden taret i już widzicie, kto, kto tutaj wchodzi. Tak więc jak widzicie, mamy tutaj te upgrade'y. Jeszcze wcześniej, zanim zacznę budować te kolejne, omówię tutaj akademię. Tak więc, pierwsze co jest ważne, przy budow- co mamy dostępne po wybudowie akademii. Oprócz upgrade'ów, które są praktycznie niezbędne do prawidłowej walki, mamy tutaj dostępną jeszcze budowę, co moim zdaniem tutaj jest po prostu W te po prostu mnie, powiedzmy, w Terranie to mi się super podoba tutaj. Jest tak zwana jedna umiejętność, czyli wybudowanie tak zwane tutaj y, Comsat Station. Możemy je wybudować podostępnie właśnie po wybudowaniu akademii. Niestety postawiłem tutaj i nie mam miejsca na razie, a nie będę przenosił tutaj, yy, powiedzmy, swojej jednostki, yy, swojego budynku Command Center. Yy, w każdym razie tak. Po wybudowaniu Comsat Station, skrót klawiszowy C yy, i po kliknięciu na niego możemy za pomocą skrótu klawiszowego S i po kliknięciu na dowolny punkt na mapie odkryć cały kawałek mapy. Jest to umiejętność, która mnie naprawdę urzekła stanowczo, gdyż powiedzmy, mając, grając dwa na dwa, mając dwa expy, byłem w stanie odkryć, co przeciwnik robi, nie musiałem go skautować, zachodzić jakoś próbami, próbować la-, latać nad nim tutaj i starać się do niego dolecieć jakimś samolotem, po prostu tylko kliknąłem na nim i już miałem wszystko odsłonięte, co on ma. Jest to bardzo, naprawdę umiejętność świetna, moim zdaniem jest to najlepsza właśnie umiejętność, jaką posiadał się w sobie wbudowaną Terran. Tak więc naprawdę polecam to zbudować. I kosztuje to strasznie niewiele. I teraz jeszcze co powinniście o tym wiedzieć. Comsat Station posiada dwieście energii. Na początku po wybudowaniu mamy jej pięćdziesiąt i ona wzrasta pomału. A koszt odkrycia danego miejsca kosztuje pięćdziesiąt minerałów. Przepraszam, pięćdziesiąt energii. Także radzę wam po prostu używać to no dosyć oszczędnie, zwłaszcza że jeżeli na przykład nie macie jeszcze taretów wybudowanych, a wiecie, że y, na przykład może wam darkami podejść D T. To jak podejdzie wam tutaj na przykład D T, to wtedy wybierzecie tutaj na przykład yy, odkrywacie to miejsce. Aha, i właśnie jeszcze tego nie wspomniałem, oprócz tego, że możemy podglądnąć dany kawałek mapy, to widzimy wszystkie jednostki niewidzialne, które się na tym kawałku znajdują. Jest to również bardzo pożyteczne. I tak więc następne. Co tutaj mamy? Wybudujemy taret. Tarety polecam co najmniej jeden przynajmniej budować na przykład gdzieś z tyłu, gdyby przeciwnik chciał tutaj wymikrować i podlecieć gdzieś z tyłu, na przykład jakiegoś dropa zrobić riverem, zwłaszcza protoss. To polecam ustawić tutaj kilka, jak poleci zanim powiedzmy zrobi tego dropa, to już będzie, powiedzmy, już go nie będzie w takim sensie. Tak więc polecam stawiać tarety. Wybudujemy tutaj, załóżmy tareta na tyle, skrót klawiszowy B, a następnie T. Jak widzicie, jest to taka wieżyczka, która strzela rakietami. Jest dość szybko strzelna naprawdę. Tak więc gdy ona się robi, omówię upgrade'y w Akademii. Tak więc podstawowy upgrade, tak jak powiedziałem, Stimpack, Mariny oraz Firebaty strzelają dwa razy szybciej. Yy, niestety zabiera to dziesięć życia yy, oraz jeszcze poruszają się o wiele, wiele szybciej. Yy, dlatego właśnie między innymi stosuje się medyków, którzy leczą właśnie.
Oraz upgrade y, na zwiększenie rangi strzelania mar y, Marinesów, zwłaszcza przydaje się przy walce z Zergiem. Bardzo się przydaje, naprawdę. Tak więc te dwa przy walce z Zergiem moim zdaniem są to obowiązkowe pozycje. Tak więc kolejny jeszcze, na który w, powiedzmy w podstawowej części dla początkującego gracza powinien się zainteresować tą umiejętność, czyli tak zwany Optical Flare. Optical Flare posiada, będzie posiadać wtedy medyk, który, jak wiecie, nie ma on broni, ale dzięki właśnie Optical Flare potrafi on oślepić na przykład Overlorda, dzięki czemu nie widzi w ogóle, co my tutaj budujemy. Jest powiedzmy jakby, no oślepia go po prostu. I moim zdaniem również to się opłaca właśnie budować. Zwłaszcza jeżeli mamy nadwyżkę minerałów, a na przykład wiemy, że Overlord nas zaraz zesk- tego zeskautuje, a na przykład jesteśmy gdzieś dalej.